This is it! Get 'em! Get 'em!
Witam was wszystkich serdecznie, z tej strony Bolver100. Jesteśmy w bitwie klanowej, czyli seniorki tak zwane. Można powiedzieć kompania klanowa, jeśli chcecie. Po naszej stronie jest 7 KW1S, T150, VK 36H, jak i Hellcat. Po stronie przeciwnej jest 6 KW1S, jak dobrze liczę, moment, 3, tak, KW2, VK 30H, jak i 2 Hellcaty. Naszą taktyką, którą powie jeden z naszych, moment, wtedy to był chyba partner, wtedy to mówił taktykę. Tak, chyba partner, z tego co widzę. Jest tutaj. Pójście na tą bańkę, na ten, że tak powiem, wjazd przed tym i zobaczymy, co się stanie. Jak będą ruchy przeciwnika. Ja już włączyłem bitwę, bo i tak jest 17 sekund do końca. Dodatkowo mam zamiar wrzucić inny, dodatkowy filmik, gdzie będzie informacja, jak dołączyć do naszego klanu i tak dalej. Wszelkie informacje będą w kolejnym filmie, tak informacyjnym, można tak powiedzieć. Ok, jak widzicie, wcześniej już zlinkował, gdzie mamy jechać. Wszyscy. Wybaczcie za taki, nie wiem, może można powiedzieć spadek FPS-ów, bo widzę, jaki mamy spadek FPS-ów. Jak widzicie, wszyscy jadą w to jedno miejsce. Na początku tutaj będę chciał coś tam wyczaić, żeby odstrzelić. Naszą taktyka będzie dość prosta, ale jak widzicie, Hellcat wyjechał nam, więc nie mamy jak nawet pojechać dalej, bo nas wszystkich wyspotował. Tam jest dalej też kolejny Hellcat, więc wyspotowali całą naszą drużynę. Już zostały oddane strzały. Hellcat 33% ma od nich. Od nas, no nie widzę po hapsach, ale chyba wszyscy mają stówę. Okej, ja tutaj próbuję coś odstrzelić, coś tam próbuję, żeby coś działać. Tą fałkę próbuję coś tam sięgnąć, żeby mu tam przyrąbać. Jak widzicie, próbuję, próbuję, ale no nie daje to żadnego skutku.
Tutaj będę celować, już dam radę w niego strzelić, ale nie da rady w ogóle. Tu już dostałem rozkaz, żeby podjechać pod tą miejscówę. Ciężkie czołgi, czyli KWNS, żeby podjechały tutaj i zaraz ruszymy wszyscy razem. Zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądało z mojej maszyny, z oka mojej maszyny. Ok, dostaliśmy sygnał, ruszamy do przodu, wszyscy. Widzicie, tutaj mnie już jeden pcha do przodu, bo jestem dość wolny. Tutaj, jak widzieliście, strzeliłem w KW1S, ale rykoszet poszedł. Jedziemy dalej. Tutaj próbuję objechać tutaj kolegów, żeby strzelać. Tutaj strzelam w niego. Trafiłem 226 damage'u, zadałem. Widzicie, dostałem za prawie pół HP, ściągnięto mi. Tak wygląda tyłek mój. Stańmy sobie chwilkę i zobaczmy, jak wygląda z tyłu. No, robimy, można powiedzieć, rusha, nie zatrzymując się, jedziemy do przodu. Strzelamy też, patrzmy się na swoje flanki, czy ktoś nas nie objeżdża, czy nie chce wyjechać i nam wrąbać w dupsko. Jeden już padł na samym starcie. Tutaj ja jadę dalej. Lecimy dalej. Rykoszet. Rykoszet, oni zadali mi. Rykoszet też znów zadałem mu. Tutaj próbuję obrócić działo, żeby strzelić do tego jednego. Strzeliłem. Tutaj ustawiam się, żeby się patrzeć w tą uliczkę. Oprócz tego, jak widzicie, już wjechaliśmy na kapa. Jest tutaj dwie osoby na kapie, już trzecia dojeżdża. Lecimy dalej. Trzy osoby na kapie. Jedzie, tam ci próbują coś tam zdziałać, coś tam uchwycić dla siebie kilka. Widzimy, tam jest grupka i jest jeden na środku KWNS. Zobaczmy, jak leci dalej, ta sytuacja będzie trwała. Nasi próbują tutaj dojechać, widzimy tutaj dwa KWNS. Jeden już padł. 350, minus 358 obrażeń dostał od KWNS w dupsko. Tutaj próbuję coś odchwycić, ale jak czysty noob zachowałem się i strzeliłem, no nie wiadomo gdzie. A widzicie, tutaj nie zdążyłem strzelić. I po raz kolejny tam będę chciał próbować się wychylić. I ten kolega te 150 oberwie zaraz.
A widzicie, minus 347 obrażeń. Ja tutaj próbowałem już coś odstrzelić, ale jak widzicie, to już jest koniec bitwy. Skapowaliśmy bazę, więc ja tutaj się z wami pożegnam <clears throat> i się widzimy w kolejnej bitwie. Okej, jesteśmy tuż po krótkiej przerwie, po przeskoku na kolejną bitwę. Jest to mapa Karelia i jest ustawienie takie, że jest 7 KWNS po naszej. Chyba ta sama jest układ T150, VK36H, jak i Hellcat. Po stronie przeciwnej jest 3, 6, 7 KW, 7, 8, 8 KW1S, jak i 2 V, dwie V-ki 3601H. Więc mają dość fajny team. Choć oczywiście Hellcat jest najlepszym czołgiem, jeśli chodzi o scouting, więc, bo może, można powiedzieć, że może ma największy zasięg widzenia, więc tu nam daje dużo, ale okej, jak będzie wyglądała sytuacja na przykład na tej walce? Hellcat, ja, czyli VK361H, T150, jak i 1 KW1S pojedziemy tędy, będziemy jechać tak, aż na capping bazy, reszta KW1S pojedzie tędy. Okej, no to ruszmy z tym i zobaczmy, jak będzie wyglądała sytuacja dalej, bo na razie, jak widzicie, musi przejść czas, a nie chcę tego przyspieszać, bo po prostu nie chcę. Tutaj, jak podobnie w tamtym, też będzie wygrana. Nie wiem, napiszcie, czy dobrze mówię, dobrze, jeśli chcecie, żeby wiedzieć od razu, czy będzie wygrana, czy wolicie poczekać i popatrzeć, jak będzie wyglądało to sytuacja z minuty na minutę. Tamta walka trwała tylko 5 coś minut, ponad 5 minut, więc no nie była zbyt długa, jeśli o to chodzi. No tutaj się zderzyłem z KW1S, tu chyba też się zderzę. Nope. Norma. I zobaczmy, jak będzie wyglądała dalej sytuacja. Tam już jedzie. Mieliśmy problem, bo jedna osoba, nie wiem, chyba poszła do WC, albo nie słyszała, albo musiała coś zrobić, bo stała na kapie, no to u nas, jeden z KW1S. Tak, jeden z KW1S został na kapie. Taktykę mu opowiedziała chyba ta sama osoba, moment, zobaczmy. Tak, ta sama osoba powiedziała, czyli partner 7. Widzicie, ta dwunastka to jest główny klan, a 7ECP jest to Akademia. Tak, ja jestem w Akademii z tego względu, że nie mam jeszcze żadnego czołgu 10 tieru.
Ale to mniejsza z tym, opowiem to wam oczywiście w informacjach, jak już to powiedziałem wcześniej. Będzie filmik informacyjny, rekrutowany, rekrutacja do klanu głównego, jak i akademii. TeamSpeaki są te same, więc z tym nie ma problemu. Ok, tutaj mamy już, jak widzicie, Hellcat, KW, T-150 i ja. My się już ustawiamy, tutaj rozmawiamy, jak tam jest sytuacja, też gadamy, jak jest po tamtej stronie sytuacja. Widzicie, KWNS wreszcie się ruszył, jedzie do nich na pomoc. Tu zaraz, tam chyba wcześniej wyspotowaliśmy jednego, to teraz nie zdążyłem, ale jedziemy do przodu i wyspotowaliśmy, tutaj zatrzymię się, żeby w niego strzelić chyba. Chyba. Nie, nie, nie zatrzymia się. Myślałem, że się zatrzymia, żeby go zniszczyć. Jedę dalej. Tutaj się zatrzymia. Oni jadą, dojechali do tego. Po prostu nie chcę, żeby jechać sam na pałę, bo to śmierć, po prostu to jest śmierć od razu. Więc wolę tam poczekać, jak widzicie, tam jest już rozruba. Nie mogę tego wam pokazać, bo no... Chciałbym, bardzo chciałbym pokazać wam tą rozróbkę, ale no... Tylko ja nagrywałem tą bitwę. Jak widzicie, rykoszet poszedł w KWNS. Tu KWNS pojechał dołem. Ja jadę górą. On wyjeżdża trochę w bok i jadą jeszcze za nami Hellcat i T-150. No Hellcat się dość guzdra, można powiedzieć tak. Nie, no stoi w miejscu. No, stoi w miejscu Hellcatcik. Nie, może coś musiał zrobić czy coś. Tutaj strzelił właśnie. Tylko ja tego nie zauważyłem wcześniej. Tutaj naprawdę mam mizy, tak misuję, że no masakra, głowa mała aż. Naprawdę nie trafiała mi to strzał za strzałem. Na przykład popatrzcie teraz, strzeliłem w niebo. <laughs> Zaraz trafię. Jak widzicie, w tym samym czasie jak pan T-150, czyli partner, osoba, która, taktyk, który nam mówił, gdzie mamy co jechać, co robić i tak dalej w danych sytuacjach. Uff. Okej, jak widzicie, dojeżdżamy do kapa. Jesteśmy już na ich dupie, jest i zostało trzech ino. No i sytuacja dość dla nich patowa, bo cofnąć się nie mogą, bo z przodku raszują na nich non-topper, atakują. Jak widzicie, dostałem obrażenia, ja się już ustawiłem. Tu już dostali zawiadomienie, żeby ochraniać mnie, żeby pojechać dalej. Ja tutaj powiedziałem KWNS, czyli Lukasowi, żeby stanął sobie tak boczkiem, żeby mnie osłonił i ja będę tam mógł stać. Widzicie, se stanął i nagle ha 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 ha, pośmiał się, to idź co za bunkier powiedział.
I se pojechał. No ja se tutaj, że tak powiem, stałem, nie miałem po co wyjeżdżać, bo uderzyliby mnie, ściągnęliby mi kapa, no to by było śmieszne. A tak to wolę już skapować oczywiście. Punkty, jakie zostanę za to, no, to były dość mizerne, bo za tamtą walkę chyba były jakieś 250 expa, za tą walkę było jakieś 350 expa, więc nie za dużo, jeśli chodzi o to. Okej, więc tutaj już jest koniec też bitwy, więc mogę się też w pewnym sensie pożegnać z wami. Oh, naprawdę nagrywam to gdzieś tak o 11:10, czyli 23:10, więc trochę ciekawie. Więc ja tutaj zakończę odcinek, kończę ten filmik z dwoma powtórkami, jakie pokazałem wam na dzisiaj. Więc komentujcie, subskrybujcie, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Hej!